Najpierw czternastoletnia Natalia z Andrychowa, później sześćdziesięcioletnia Ewa z Krakowa. Obie zmarły między innymi z powodu drastycznego wyziębienia organizmu. Zamarzły, bo działania służb okazały się niewystarczające. Być może były prowadzone nieudolnie. Bliscy zarówno nastolatki, jak i kobiety domagają się ukarania osób odpowiedzialnych. Czy to po prostu smutny, nieszczęśliwy finał wymagających poszukiwań, czy jednak bezczynność i niedopełnienie swoich obowiązków? Ja nazywam się Bartosz Wojsa, a to jest Pokój Zbrodni.
Pokój zbrodni.
To, co spotkało czternastoletnią Natalię oraz sześćdziesięcioletnią Ewę, jest dla bliskich ofiar niczym najgorsza zbrodnia. Ich zdaniem nastolatkę i kobietę można było uratować, gdyby nie opieszałość służb. A zaczęło się w Andrychowie dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Nastoletnia Natalia w dniu tragedii powinna być w szkole w Kętach, ale nie udało jej się dotrzeć na zajęcia. Kilkanaście minut po godzinie ósmej zadzwoniła do swojego taty z informacją, że źle się czuje i nie wie, gdzie jest. Nagle straciła orientację w terenie. Mężczyzna natychmiast rozpoczął poszukiwania córki. Poprosił o pomoc swojego kolegę oraz siostrę Natalii oraz chłopaka tej siostry. Nawoływali, przeszukiwali każdy kąt, pytali przechodniów, czy nie widzieli czternastolatki. Ostatecznie na trop dziewczynki wpadł kolega ojca zaginionej. Zauważył ją leżącą w śniegu, niedaleko sklepu, przy banerze reklamowym. Wcześniej miała znajdować się na widoku, lecz żaden z klientów nie zareagował. Mężczyzna przeniósł ją przed budynek, a następnie rozpoczął reanimację. Jedna z kobiet, która akurat wyszła z zakupami, podbiegła do niego i zaoferowała swoją pomoc. Na zmianę próbowali przywrócić funkcje życiowe nastolatki. W międzyczasie na miejsce zdarzenia wezwano pogotowie. Ratownicy zabrali czternastolatkę do karetki i przetransportowali ją do szpitala. Po dotarciu do placówki dziewczynką od razu zajęli się lekarze z Wadowic, a następnie z krakowskiego Prokocimia. Niestety, stan zdrowia nastolatki był krytyczny, a jej organizm skrajnie wychłodzony. Natalia zmarła. Nie udało się jej uratować. W tej sprawie od razu pojawiło się mnóstwo pytań. Dziennikarze Super Expressu ustalili, że czternastolatka została znaleziona z telefonem w ręce, którego przez dłuższy czas już nie odbierała. Kiedy trwały jej poszukiwania, ojciec dziewczynki zgłosił na policji jej zaginięcie. Mężczyzna twierdził jednak, że musiał czekać ponad godzinę na przyjęcie zgłoszenia, a następnie przez kilkadziesiąt minut składać wyjaśnienia. Gdyby nie bezduszne procedury, na które podobno powoływali się mundurowi, nastolatkę być może udałoby się szybciej odnaleźć i uchronić ją przed zamarznięciem. Według nieoficjalnych ustaleń medialnych tacie czternastolatki polecono przygotowanie jej odzieży, która pomogłaby psom tropiącym w znalezieniu dziewczynki. Ostatecznie psy miały się jednak nie pojawić. Jak już zresztą wiemy, dziecko odnalazł kolega jej ojca, a nie policjanci. Natalia była dobrym dzieckiem, nie miała większych problemów z nauką i nie sprawiała kłopotów wychowawczych, nie uciekała z domu, nie brała używek. Nie było więc żadnych podstaw do tego, by nie uwierzyć, że jej zniknięcie czy zdezorientowanie, o którym sama poinformowała tatę przez telefon, mogło być jakimś żartem lub próbą zwrócenia na siebie uwagi. Mimo tego służby nie zareagowały adekwatnie do sytuacji i nie ruszyły jej od razu na ratunek. Janusz Kowalski, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Krakowie, zapewnił media, że okoliczności śmierci czternastolatki będą wyjaśniane w trakcie postępowania, do którego zebrano już materiały dotyczące sprawy. W komisariacie w Andrychowie zlecono natomiast wewnętrzną kontrolę. Katarzyna Cisło, rzeczniczka Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie, powiedziała, że to rutynowe procedury, lecz mają na celu sprawdzenie, czy wszystkie działania funkcjonariuszy w tym komisariacie były prawidłowe. Zdaniem bliskich Natalii tak nie było, a policjanci wykazali się absolutną bezczynnością. W rozmowie z Super Expressem pan Rafał oraz jego żona powiedzieli, że ojciec dziewczynki błagał mundurowych o szybsze rozpoczęcie poszukiwań córki. Funkcjonariusze odpierali jednak zarzuty, twierdząc, że informacje o zaginięciu otrzymali dopiero kilka godzin po ostatnim telefonie Natalii do ojca, gdy kontakt z nastolatką się urwał. W tym czasie rodzina szukała jej na własną rękę. W momencie otrzymania zawiadomienia o zaginięciu policjanci niezwłocznie uruchomili wszelkie procedury związane z poszukiwaniami, twierdzi policja. Szczegółów jednak nie ujawniono z uwagi na dobro prowadzonego śledztwa. Pani Anna, znajoma rodziny, jest oburzona. Mówi, że papierologię powinno robić się później, a najpierw można było namierzyć telefon poprzez jego lokalizację, wypuścić jakiś alert poszukiwawczy. Maciej Karczyński, ekspert policyjny, dodawał w mediach, że ktoś ze służb ewidentnie musi zostać ukarany. W programie Uwaga T V N przed kamerami głos zabrał pan Bogdan, brat ojca Natalii, który przekazał, że mężczyzna jest w ciężkim szoku. Rodzina twierdzi, że Natalia nie dotarła do szkoły i od godziny ósmej przez wiele godzin siedziała na mrozie. Początkowo była w ruchliwym miejscu, lecz nikt z przechodniów nie zainteresował się jej losem. Tata na policję miał pojechać około godziny dziesiątej i przekazać, że córka ma mroczki przed oczami, że czuje się słabo. W końcu przyznała, że leży na ziemi, ale nie zdążyła powiedzieć, gdzie się znajduje. Kontakt nagle się urwał. Reporterzy Uwagi zauważyli, że od chwili, w której ojciec czternastolatki przyszedł na komisariat, do czasu odnalezienia dziewczynki przez jego kolegę, minęły ponad trzy godziny. Co robili policjanci w tym czasie? Czy był powiadomiony Wydział Techniki Operacyjnej, który mógł namierzyć telefon zaginionej? Czy podniesiono pierwszy stopień poszukiwań? W tej sprawie pytania tylko się mnożą, a odpowiedzi brak. Ostatecznie prokuratura okręgowa w Krakowie wszczęła śledztwo w sprawie nieumyślnego doprowadzenia do śmierci. Według wstępnych wyników sekcji zwłok przyczyną śmierci Natalii była śmierć mózgowa, która spowodowana została przez obrzęk mózgu, a ten został wywołany przez masywny krwotok śródmóżdżkowy. Czternastolatka dostała wylewu, a jej sytuację pogorszyła hipotermia. Ojciec Natalii osobiście złożył do prokuratury zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez policjantów prowadzących poszukiwania jego córki.
Nawet eksperci i emerytowani mundurowi zabierali głos, podając, że zwykle bronią działań policjantów, lecz w tej sprawie, ich zdaniem, dyżurnych zgubiła rutyna i bezduszność, że mogli zrobić zdecydowanie więcej, a brak wystarczająco silnej reakcji jest skandaliczny. Czy wymiar sprawiedliwości również będzie miał takie zdanie? Nie wiadomo. Pewnym jest natomiast, że śledztwo trwa, a wobec czterech funkcjonariuszy wszczęto postępowania dyscyplinarne. Tymczasem niecałe dwa miesiące od wydarzeń w Andrychowie do bardzo podobnej sytuacji doszło w Krakowie, gdzie prokuratura również wszczęła śledztwo dotyczące okoliczności śmierci i akcji poszukiwawczej sześćdziesięcioletniej mieszkanki miasta. Pani Ewa, wracając z pracy do domu, uległa wypadkowi. Zdążyła zadzwonić do swojego męża, by przekazać mu, że kiedy wysiadła z autobusu, złamała nogę i nie może wydostać się z zaspy, w którą wpadła. Jak podaje Gazeta Wyborcza, kobieta pracowała na placu targowym przy ulicy Bieńczyckiej, niedaleko ronda Kocmyrzowskiego. Pracę skończyła w piątek, dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku około godziny czternastej trzydzieści i autobusem miała wrócić do domu przy ulicy Darwina, niespełna pięć kilometrów dalej. Ostatnią rozmowę z mężem pani Ewa przeprowadziła o godzinie siedemnastej trzydzieści, już po tym jak wysiadła z pojazdu. Nie wiedziała, gdzie dokładnie się znajduje, więc nie potrafiła przekazać tej informacji. Bliscy zaginionej próbowali odnaleźć ją na własną rękę. Później powiadomili policjantów. Kilkuset funkcjonariuszy, strażaków i ratowników włączyło się w poszukiwania w godzinach wieczornych. Szukano jej w promieniu dziesięciu kilometrów od miejsca zamieszkania, lecz nie udało się odnaleźć. Dopiero następnego dnia, w sobotę po południu, ktoś natknął się na ciało. Leżało w polach uprawnych, kilka kilometrów od domu. To była pani Ewa. Niestety, już nie żyła. Sekcja zwłok wykazała, że przyczyną śmierci było wyziębienie organizmu. Nie odnotowano jednak złamania nogi, o którym kobieta miała informować męża. Być może tylko miała takie wrażenie, bo noga ją bolała. Doniesienia dotyczące tej kwestii są chaotyczne. Pozostało pytanie, jak to możliwe, że mimo zaangażowania tylu służb sześćdziesięciolatki nie odnaleziono na czas? Prokuratura przyznaje, że okoliczności tej sprawy są zastanawiające, a przebieg poszukiwań prowadzonych przez policję ma zostać szczegółowo przeanalizowany pod kątem tego, czy wszystko odbywało się zgodnie z procedurami. Syn zmarłej kobiety, pan Radosław, który jest adwokatem, w rozmowie z Gazetą Wyborczą stwierdził, że ktoś mógł podać policji błędne informacje dotyczące okoliczności zaginięcia jego matki, a to mogło przedłużyć akcję poszukiwawczą lub wręcz skierować ją na błędne tory. Nie mówię, że ktoś zabił moją mamę, jednak chcę, by dogłębnie zbadano tę sprawę, bo nie mogę się pogodzić z jej śmiercią, a pewne działania poszukiwawcze wydają mi się nielogiczne, stwierdził. Wcześniej pan Radosław w rozmowie z Super Expressem relacjonował, że jego mama powiedziała przez telefon, że się zgubiła, nie wie gdzie jest, leży w zaspie i nie może wstać. Jednocześnie przekazał, że miał z nią jeszcze wielokrotny kontakt, że dzwoniła do niego kilkanaście razy, bo niedawno kupił jej nowy telefon i bateria długo trzymała.
Pani Ewa błagała o pomoc, płakała. Prawdopodobnie pomyliła autobusy i wsiadła do niewłaściwego, stąd problemy w zlokalizowaniu jej dokładnej trasy. Gdy się zorientowała, wysiadła wcześniej, potem być może chciała jak najszybciej wrócić do domu pieszo i wybrała najkrótszą drogę, w linii prostej. W ten sposób znalazła się w polach, na grzęskim i nierównym terenie, pokrytym śniegiem. Nasi reporterzy byli tam na miejscu. Nie trudno się potknąć, stracić równowagę, upaść. Niestety, niewykluczone, że tak właśnie stało się w tym przypadku, lecz to na razie tylko domysły, które sprawdzają śledczy. Co zastanawiające, policjanci nie potrafili namierzyć lokalizacji komórki kobiety. Gdyby im się to udało, pewnie dotarliby do niej znacznie szybciej. Syn pani Ewy zarzucał funkcjonariuszom nieudolne działania i kłamstwa w niektórych kwestiach, co skutkowało oświadczeniem komendy. Czytamy w nim, że początkowo kobieta nie podawała żadnego punktu orientacyjnego, który mógłby przybliżyć aktualne miejsce jej przebywania. Dodatkowo z relacji męża zaginionej wynikało, że wypowiadała się nielogicznie, nie pamiętała, gdzie i do jakiego autobusu wsiadła oraz gdzie wysiadła. Jak dodano, kobieta z reguły miała przemieszczać się znanymi rodzinie ścieżkami i nigdy z nich nie zbaczała. W pierwszej kolejności mundurowi, jak twierdzą, sprawdzali trasy, którymi kobieta miała w zwyczaju wracać z pracy do domu. Później stopniowo rozszerzali rejon poszukiwań, kierując się na bieżąco pojawiającymi się nowymi informacjami. Finalnie w akcji poszukiwawczej brało udział ponad trzystu sześćdziesięciu policjantów, kilkudziesięciu strażaków, ochotnicze grupy, łącznie ponad czterysta osób. Z czasem pojawiały się informacje przekazywane przez zaginioną, z którą nawiązywany był kontakt o punktach, które widzi. Jednak, jak twierdzi policja, były one charakterystyczne dla wielu miejsc w rejonie miasta lub są widoczne z bardzo dużych odległości. Zdaniem mundurowych wiadomości nie były na tyle precyzyjne, aby pozwoliły na ustalenie miejsca, w którym mogła znajdować się pani Ewa. Zwłoki kobiety znaleziono następnego dnia, trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie trzynastej pięćdziesiąt. Znajdowały się one na terenie powiatu krakowskiego, na granicy miejscowości Kocmyrzów i Luborzyca, czyli około osiem kilometrów od miejsca zamieszkania zaginionej i ponad dziesięć kilometrów od jej miejsca pracy. Jak podaje policja, w związku z doniesieniami medialnymi, w których kwestionowana jest prawidłowość wykonywanych działań poszukiwawczych za osobą zaginioną, w Komendzie Miejskiej Policji w Krakowie wszczęte zostały czynności, podczas których wyjaśniane będą te kwestie. Rodzina pani Ewy uważa, że mundurowi kłamią, że lekceważyli informacje przekazywane przez kobietę, że za późno dotarli do monitoringu z kamer w autobusie i nie zbadali trasy, jaką mogła pokonać. Ich zdaniem funkcjonariusze nie wierzyli też w słowa samej poszkodowanej, jakoby oczekując na pomoc słyszała rozmawiających policjantów i widziała latającego nad nią drona. Rodzina zarzuca policji, że nienależycie wykonywała swoje obowiązki, a nieprawidłowości było mnóstwo. To, czy oskarżenia są stawiane zasłużenie, sprawdzi prokuratura rejonowa w Nowej Hucie, która prowadzi śledztwo w sprawie nieumyślnego spowodowania śmierci.
Pokój zbrodni.
Dziękuję, że jesteś z nami, bo tworzymy ten program właśnie dla Ciebie. Zostaw po sobie komentarz lub polubienie, a żeby nie przegapić żadnego odcinka Pokoju Zbrodni, zasubskrybuj ten kanał. Twoje wsparcie ma dla nas ogromne znaczenie.